Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z Hydroneera. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową jakiegoś niewielkiego, myślę, domku na zimowym biomie. Myślę, że niewielkiego, może się to jeszcze zmieni, zobaczymy. Zacząłem odcinek tutaj ogólnie, bo chciałem wam pokazać, że tak jak jeszcze w poprzednim odcinku, chociażby tutaj, w przypadku tego sklepu, o, jeszcze sobie młotek wezmę, wiecie, młotek mi się przyda. Ja tak właśnie, jak w tamtym miejscu, w którym pokazywałem, było to pudełeczko takie do przechowywania itemów, było tutaj. Tutaj leżało, no to teraz twórca postanowił to zmienić. Mamy cały stragan do tego i mamy różnego rodzaju pojemności tych tutaj pojemników. Od takiego, w którym mieści się od chociażby 10 do 20 przedmiotów, do takiego, w którym można schować do 1000 przedmiotów, więc jest to zmiana, nie wiem czy na lepsze, czy na gorsze. Szczerze mówiąc to, że te pudełka były w sklepach, było strasznie wygodne, no teraz trzeba to niestety kupować jeszcze w osobnym miejscu. Nie wiem ile jest takich straganów, pewnie jest tylko ten jeden. No ale cóż zrobić. Dobra. Ja tu biorę przedmioty, kupuję i lecę na zimową działkę, żeby coś wybudować. Kurde, autor coś zepsuł z tymi skrzynkami, one teraz strasznie latają sobie, jak je tu próbujemy na auto załadować. Nie wiem, czy uda mi się wam dzisiaj to pokazać, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że już drugi albo trzeci raz mi jakoś dziwnie wyleciała w kosmos. I zawsze się pojawia w tym samym miejscu, to jest dosyć dziwne. No, teraz pewnie jak będę chciał to pokazać na odcinku, to <laughs> mi się za żadne skarby nie uda. No ale co zrobić? O właśnie, teraz mi nawet tą skrzynkę wywaliło gdzieś tu do wody. Co tu jest w ogóle? Betonowa podłoga. Podwójna. I to są rzeczy, które kupowałem jeszcze w poprzednim odcinku. O lol. O! Prawym przyciskiem myszy możemy sobie napisy wyłączać i włączać na tym. Dobra, ta betonowa podłoga nie jest mi dzisiaj potrzebna. Jedziemy do sklepu z właśnie częściami do budowy na biomie zimowym, bo chcę właśnie trochę w tym stylu wybudować ten domek. Jeszcze bym się w sumie wrócił po drewniane ściany, bo mogą być mi potrzebne.
<laughs> Nie wiem, co tu się teraz stało. Jakimś cudem mam w tym pudełku mam inne takie pudełko i mogę je dokupować za zero, <laughs> ale nie mogę ich wyciągać. <laughs> Może jak je zabiorę gdzieś stąd. <laughs> Zajebiście, już się nauczyłem kopiować te pudełka. <laughs> Dobra, to gdzieś wywalę, miałem jedno, no to jedno sobie wezmę. <laughs> Dobra, już wiem, jak je kopiować. Nie wiem, jak to się stało w ogóle. O, teraz tak widzę, że z tych, bo to ma być kamienny, niby jakiś ukośny kamienny mur, to tak jakby do robienia dachów, ale widzę, że w sumie fajne schody mogłyby z tego być, tylko że trzeba byłoby to jakoś w ziemię wcisnąć delikatnie ten pierwszy, bo żeby wejść na to, to trzeba spację nacisnąć, ale tak jako schody byłoby to całkiem fajne. A może nawet trochę tego wezmę. Czemu by nie w sumie? Dawaj mnie to. Obojętnie w którą stronę skierowane. Dobra, to wystarczy na pewno. O, pieniądze trzeba byłoby wrzucić. O. Widzę, że jest tu kolejny ten. Stragan. Fajnie. Biorę, ja kupuję tak naprawdę cały czas te największe pudła. No ale <laughs> kompletnie ich nie używam. Powinienem kupować znacznie mniejsze, takie maksymalnie do 100. Boże, jak ja tutaj położę kaskę, to coś się stanie. No, nie mogę tego tak nieść. A, dobra. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Ja tą działkę jeszcze jej nie kupiłem, dobra. I sobie gdzieś tu walniemy taki domek, tak jak mówiłem, chyba nie ma tu artefaktu. Musiałbym spojrzeć na mapę, no wiecie. Bo to jest z tego co wiem najnowsza działka, jaka jest w grze. No, trochę myślałem, że będzie tu równiej. A no tak, nie mam jeszcze kupionej, to nie mogę ustawiać nic. To trzeba ją sobie szybko kupić. Z tego co wiem, jest to najnowsza działka w grze. I wydaje mi się, że artefaktów nadal jest tyle co było. Czyli teoretycznie... Kurwa, czy ona 7000 aż kosztuje? Droga działka. Z tego co mi się wydaje, to teoretycznie może tu nie być artefaktu. Nie wiem, rozwalę na razie wszystkie działki oprócz tej. I słuchajcie, tak w ogóle się zastanawiałem nad tym. I myślę, że tak powoli już będziemy kończyli tego Hydroneera. Z racji takiej, że w sumie z takich rzeczy stricte mechanik z gry, które aktualnie są, już wam pokazałem. Jeszcze na pewno coś tam się pojawi.
Z Hydronira, ale mówię, tu już jest koniec. Wiem, jeszcze jest bardzo dużo elektroniki do robienia, ale ja nie umiem. <laughs> A wiecie, to też nie chodzi o to, żebym oglądał poradniki u innych, jak coś zrobić, a potem wam to przedstawiał. Owszem, był ten system autonaprawy, no ale to system autonaprawy to jest jedyna elektronika, jaka jest w sumie mi potrzebna jakoś bardzo. Więc póki co będziemy kończyli. Oczywiście jeśli wyjdzie tam aktualizacja, powiedzmy to 3.0, to sobie wrócimy do tej gierki na pewno, jeśli zostaną tam dodane jakieś nowe, ciekawe rzeczy, funkcje, to na pewno wrócimy sobie, może nie z kolejną dużą serią, ale z jakimś odświeżeniem. Jeśli ten save będzie działał, to na przykład na tym save'ie sobie pogramy. Chyba że naprawdę wejdzie sporo zmian, to wtedy można byłoby odpalić znowu taką serię, znowu na jakieś 15-20 filmów. Oczywiście, jeśli byście chcieli. No, więc myślę, że tutaj już naprawdę będziemy powoli kończyli to, bo się tak zastanawiam, co ja jeszcze mogę tutaj robić. Szczerze mówiąc, po wybudowaniu tego domku. Więc też tak zadecydowałem, że w sumie można byłoby to już powoli kończyć. Wiecie co, ja się tak zastanawiam, <laughs> czemu ja chodzę w kółko, jak mogę podjechać autem. Nie wiem, czy budować to jakoś na środku, czy nie. Chyba na środku to wybuduję po prostu. Więc dobra, ja tu zaczynam. Posadzka betonowa, skąd mi się tu wzięło? Chyba, że... Nie, no to zwykła posadzka betonowa, skąd mi się to tu wzięło? Lol. Ja tego na aucie nie miałem, ani tego nie brałem. Okej. Ciekawe. Jak ja uwielbiam budować w tej grze. Kurde, ten akurat system budowania to naprawdę jest do zmiany. Dobra, słuchajcie, ja bym sobie tu wziął jeszcze jeden fundament, bo chcę sobie tu pewne obliczenia porobić. Dobra, fundamenty na razie wyglądają w ten sposób. Tutaj sobie zrobię wejścia. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało. Nie wiem, czy tego przypadkiem nie przedłużyć jeszcze o jedno. To najwyżej będzie można później skorygować. Dobra, to nie jest to, czego potrzebuję. Posadzka betonowa to też nie. Kamienna ciana to jest to, czego potrzebuję. Okej. No i to teraz muszę poobracać sobie. I poustawiać tak o, bo niestety nie ma kamiennych fundamentów wyglądających tak jak te betonowe, z których używałem sobie przy budowie tej, powiedzmy, hali w poprzednim odcinku. No, trzeba sobie radzić z tym, no ale to akurat nie problem. Jedyne, co mi się bardzo podoba w budowaniu w tej grze, to to, że obiekty mają hitboxy tak duże, jak mają tekstury. To jest moim zdaniem rewelacyjne tutaj. Wiecie, o co mi chodzi, albo nie wiecie. W niektórych grach jest tak, że jak wstawiamy obiekt, który nie zajmuje Powiedzmy, o jak mamy grę z takimi kratkami, nie? Gdzie też mamy siatkę i mamy obiekt, który zajmuje tylko pół kratki, no to obok nie możemy wstawić drugiego, który zajmuje pół kratki, no bo niestety cały ten jakby to, jak gra widzi ten blok, no to jest to, no to, Jezu, jak ja nie umiem takich rzeczy tłumaczyć. Po prostu jest tak, że gra widzi to inaczej, sam jakby kształt obiektu, a całkowicie inaczej widzi same tekstury. Nie wiem, wy na pewno wiecie, o co chodzi. Ja niepotrzebnie to tłumaczę. Jeszcze tak tłumaczę, że nawet jak ktoś wie, to zaraz nie będzie wiedział. <laughs> Więc może nie będę się już odzywał. Dobra, nie wiem, czy mi starczy tych ścian. Mam nadzieję, że starczy. O, niestety. Ej, wracaj tu. Niestety, kurde. Niestety chyba nie starczy. Chociaż ile zostało? 8. Powinno starczyć. Zobaczymy. Jeszcze w dzisiejszym odcinku postaram się udekorować jakoś ten dom. Mam nadzieję, że mi się uda. Raczej nie będzie z tym problemu. O, starczy, dobra. No i bardzo mi się podoba, że na przykład w tej grze właśnie można stawiać ścianę w ten sposób, że one sobie jakoś nie przeszkadzają w magiczny sposób, bo w niektórych grach jest właśnie tak, że nie możemy takich rzeczy wstawić. O, właśnie, jak ktoś ogląda Space'y, to tam można to bardzo ładnie zaobserwować, jak się stawia chociażby kładki. Na tym bardzo dobrze widać. Okej. Ej, nie ten guzik. Zobaczmy, czy będę mógł sobie z tego schody zrobić. No, nie do końca. <laughs> Musiałbym tu po środku coś jeszcze wstawić. A wątpię, że mi się uda to jakoś tu ustawić. Musiałbym trochę pokombinować. Może jakby tu tego lewego jeszcze użyć, no to faktycznie może by to pasowało. Nawet pojadę później i kupię, zobaczę. Na razie niech to tak będzie. Dobra, tu mam te drzwi. Wstawmy sobie te drzwi. A, to w ogóle tak o wygląda. A ja to zobaczę. Kupię te lewe, powiedzmy, nie wiem, jak to się nazywa, ścięcie chyba. Kupię właśnie te jeszcze, czekajcie, to były prawe czy lewe? Dobra, kupię to i to. <laughs> Nie chcę mi się już wracać. Dobra, kupiłem to, zobaczymy. Tylko najpierw trzeba było... O nie, jest dobrze obrócone, okej. O nie, nie jest dobrze obrócone. Ślepy już jestem. Nie no, było dobrze obrócone, co jest?
Zostaje taka luka. Okej, to już jest taki, jak mieliśmy. Nie, o, nie będzie można ich ustawić. Tak, żeby były fajnie. Można zrobić jedynie coś takiego. Samo to nie jest aż takie złe. Ale z drugiej strony tutaj nie ma luki między tym. Postać nam jakoś nie spada, więc teoretycznie mógłbym to tak zostawić. I się zastanawiam, bo wydaje mi się, że nawet takie niepełno wygląda nieco lepiej niż te takie drewniane drabinki. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Kurde, zacząłem budować te ściany drewniane i tak sobie zdałem sprawę, że jednej rzeczy mi brakuje z tymi ścianami, że dało je się też obracać, bo przynajmniej ja coś nie mogę ich obrócić, bo ja bym wolał, żeby te paski przychodziły w poziomie, a nie pionie. Wtedy by to faktycznie wyglądało jak takie, powiedzmy, bale drewna ułożone. No ale niestety nie da się. No cóż, musimy przeżyć to. Musimy ten fakt jakoś przeżyć. Nie wiem, czy tutaj robić... Dobra, to sobie zrobię dwie pary okien najwyżej. Jakoś tak, tutaj będzie można dać okienko, tutaj zrobimy tak samo. Ej, no kurde. Znaczy nie, to nie tutaj, tylko tutaj. Okej. Nie wiem, czy taka ilość okien będzie odpowiednia, czy nie będzie ich za dużo. Zobaczymy. Dobra. A tu w sumie bym to zabudował, bo chcę tu zrobić schody. To niech tutaj nie będzie okien. A jeszcze tutaj by trzeba było ściany poustawiać. Zapomniałem o tej stronie. Szczerze muszę wam powiedzieć, że wolałem te skrzynki o pojemności 20 czy tam 40 i żeby one były na miejscu niż te stragany, bo teraz trzeba latać z kasą co chwilę, przekładać to. Irytuje to strasznie. Wolałem ten poprzedni system, szczerze mówiąc. No ale nic nie zrobię. Ewentualnie można mieć w sumie poza sklepem skrzynkę taką z większą ilością tych skrzynek.
Zobaczcie. No, teraz się nie da wkładać. Nie wiem, jak to działa, to tak dosyć jest trochę loteria, czy to zadziała, czy nie. Dobra, 3 skrzynki mi powinny wystarczyć. No, powinny. Zobaczymy. Przy okazji sprawdzę, jak działa wkładanie kilku przedmiotów naraz, bo jestem w sumie ciekaw. Bo na przykład chciałem wziąć, nie wiem, z 6 może tych krzeseł i tak powiedzmy jeden stół. Czy nawet dwa. Okej, da się takie coś zrobić, to fajnie. Nie wiem, na ile to będzie działało w sumie. <laughs> No ale liczę, że będzie to działało. Dobra, to jeszcze bym chciał wziąć. I tutaj zapakować trochę tego i tamtego. Dobra, tyle starczy na pewno, nawet wziąłem za dużo. Ale mówię, ja wolę brać tego więcej, niż potem zapierdzielać tutaj, <laughs> bo mi zabrakło, kurde, które ja wziąłem, zapomniałem już. Pamięć złotej rybki, dzień dobry. To było to? Niestety nie. Tu będzie to. No puść to! Jezu, jak mnie to irytuje w tej grze, że nie mogę czegoś odłożyć. Ściana drewniana, kątownik, ale nie ma napisane jaki. Dobra, wezmę byle jaki. <laughs> No żartuję. A, bo ja teraz dokupuję ogólnie. To ciekawe. Dobra, zostaw to już. Już nie kombinuję. Spadam stąd, bo to jednak mod jest i to trochę dziwnie działa. Ten chyba brałem, w sensie, że ten. Dobra. Najwyżej będzie jedno z jednej strony na odwrót zrobione. By się przydało. Dobra, spiżdżam stąd. Idę budować dalej, bo budowniczy się we mnie odpalił. Kurde, nie wiem, czy ten miks tych okien... Czekajcie, a to. Czy to wygląda dobrze? Chyba wolałbym tu jednak zastosować drewniane okna. Tak jak drzwi wyglądają całkiem fajnie i gdyby to były drewniane ściany, to komponowałoby się to całkiem dobrze. To jednak okna te kamienne tutaj, same te okna wyglądają tak średnio. Poza tym trochę niszczą mi koncepcję całego tego domku, więc prawdopodobnie jak będę tylko w mieście na zwykłym biomie, To kurde, kupię te okna, bo to wygląda trochę gorzej niż myślałem z początku, że będzie wyglądało. Miałem nadzieję, że te okna kamienne będą miały też drewniane wstawki, tak jak chociażby te drzwi. No tu akurat nie ma tego jakoś wiele, ale są takie tylko brązowe. Wygląda to tak średnio. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Dobra. Nie wiem, czy dam radę tu już piętro zrobić. Tutaj... Nie wiem, jakby to robić, szczerze mówiąc. Czy robić ten domek na wysokość dwóch kratek? W sensie pierwsze piętro, parter. Czy to robić na wysokość właśnie dwóch kratek, czy na jedno? Musiałbym tu szybko wziąć i dla przymiarki wstawić fundament. Mógłbym wziąć tego wariata. Sobie go tak nad głową ustawić. No i kurde, trochę ciasno, no. Wiecie, idzie przeżyć, ale trochę ciasno. Więc prawdopodobnie dostawię tu jeszcze ten. Zrobię to wyższe trochę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Siano drewniane. Dokładnie tego potrzebuję. Dobra, to ja lecę dalej to ustawiać w takim razie. Dobra. Jedziemy już chyba z ostatnią, mam nadzieję, partią itemów. I kończymy ten budyneczek. Nie będę tutaj już dzisiaj sprowadzał biżuterii, bo najpierw musiałbym ją skraftować. A trochę mało czasu. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będę się porywał z motyką na słońce i próbował nagrać film ze skrapa, zwłaszcza że film ze skrapa miał polegać na odwiedzeniu magazynu, a no do magazynu lepiej wchodzić wyspanym i przygotowanym, <laughs> bo wyjdzie potem odcinek jak ostatnio z magazynu. Czyli jakiś, nie wiem, 60 śmierci w ciągu 30 minut. Polecam. Okej. Teraz tak. Tutaj też to będzie, tak? Nie, tu będę musiał użyć tych innych dachów, czekajcie. Bo ja zawsze mam problem z tymi dachami, <laughs> żeby je dobrze zrobić. To jest wyższa kwalifikacja. Drewniany dach, narożnik odwrócony. To będzie to. Kurde, coś mnie czoło boli. Więc nie wiem, czy dzisiaj będę jeszcze nagrywał tego skrapa. Chyba po prostu jutro wam nagram i wleci on z leciutkim opóźnieniem, bo wolę, żeby był ten odcinek jakkolwiek dobrze zrobiony. A nie chcę robić już tam takich tandetnych filmów po prostu, w których nic nie będę robił, już wystarczy takich. <laughs> Miałem tu robić piętro w tym domu, ale stwierdziłem, że w sumie zrobię bez. Bo próbowałem tu robić ogólnie na wysokość półtora piętra, ale to brzydko wtedy wyglądało, tak niefajnie. Co tutaj byłoby można wcisnąć, żeby to dobrze wyglądało? Nie wiem. Dobra, zostawię to tak, bo <laughs> nie mam kompletnie pojęcia, co mógłbym tu zrobić. Tu miałem kupić ten czubek na pewno. Nie wiem, czy go w końcu kupiłem, czy nie. Muszę zobaczyć. To jest... Nie. Wydaje mi się, że coś kupowałem, ale nie widzę tego tu nigdzie. Co to jest? Drewniany O, to jest chyba to. O, dokładnie. Kurde. Ej, to fajnie wygląda nawet. Ej, bez kitu! Taki daszek. <laughs> Nie, no, ja po prostu... Mnie to można określić po prostu słowami więcej szczęścia niż rozumu. I to jest 100% trafne. Kurde, ale nadal nie lubię systemu budowania w tej grze. Noż ja pierdzielę. Jak się denerwuję, jak coś tu mam zbudować. Pięknie. A to zostawiamy, bo wygląda dobrze. A to usuwamy. I tak samo będę musiał usunąć ten syf poza odcinkami. I tam jeszcze ściany by trzeba było dostawić. Drewniane okno ścienne. Zobaczmy, może okna tu wstawię z tej strony. Chociaż nie, bo tu już za dużo tych okien. Ściany. Ściany też mogą być. No dobra, piękną stodołę żebym sobie wybudował. Nie ma co to tamto. Nie no, nawet nie wygląda aż tak źle. Napiszcie, co sądzicie. No oprócz tego syfu, który jest tu wszędzie po prostu. No zrobiłem taki burdel. No ale trudno. Filary jeszcze miałem tu poustawiać, ale nie wiem, czy chcę je gdzieś dawać. No w sumie bez piętra to nie mam nawet jak ich tu ustawić. Są takie delikatne luki niestety. No ale mam nadzieję, że to się nie będzie za bardzo wdawało w oczy. Dobra, udekorujmy to trochę. Tych doniczek szkoda, że wziąłem tylko jedną. To by dobrze wyglądało chyba na zewnątrz, co? Tak przy parapecie. No, jakby ich więcej kupić, to by to naprawdę ładnie wyglądało. Myślę przynajmniej tak, żeby właśnie by to ładnie wyglądało. Co ja tu kupiłem? Ładne łóżko sobie kupiłem, takie fajne łóżko sobie kupiłem. Można je dać gdzieś tutaj. Jeszcze jedno by się przydało kupić i ono wtedy może być sobie tutaj. Szkoda, że musi być tak daleko.
A tutaj przy tej ścianie tak samo. Kurde, położyłem się spać przez przypadek. Tak mam tryb na klepsydrze włączony, więc prawdopodobnie to spanie nic mi nie da. Mam nadzieję tylko, że mi się gra nie zbaguje. To zmieniło coś. No. Dobra, dam sobie to łóżko na razie tutaj. Później tu dostawię jeszcze jedno. Ewentualnie... A nie, nie mam takich rzeczy małych, że safe mogę tam dać jako półkę nocną <laughs> ewentualnie. Odwrócony w inną stronę, o. Patrzcie, to jest ciekawe. I tu mogę safe włożyć normalnie, ale to łóżko nie mogę go tam postawić. Ani tak, o, chyba tego łóżka postawić nie mogę, żeby było dobrze. Łóżko jest ewidentnie do poprawy. Albo ja ścianę źle postawiłem, <laughs> wszystko jest możliwe. Na razie ten safe tu zostawię, wiecie? Albo w sumie zamiast tego safe'u tam można włożyć co innego. Ja nie będę tutaj, wiecie, robił jakoś bardzo dużo tego dekorowania, bo nad tym można siedzieć godzinami dosłownie. I próbować coś tutaj ładnego wykminić. Dlatego no, rozstawimy to, co tu mam, nie będę <laughs> mówię, nie będę wam czasu zabierał jakoś dużo tym dekorowaniem, no bo to jednak zajmuje sporo czasu, co by nie było. Dobra, nie wiem, gdzie to ustawić. Brakuje mi, żeby to było można ustawić jakoś ten. <laughs> Taki tron se kupiłem, nie wiem, co sądzicie o moim pięknym tronie. Luksusowy stół. No, niestety źle mam poustawiane te ściany, tak przynajmniej mi się wydaje, albo tu jest błąd jakiś w budowaniu, nie wiem, no niestety brzydko to wygląda, czy no nie mogę rzeczy przy ścianie budować i to jest problem. Dobra, tu rozumiem, że naszyjniki będę mógł na to wieszać, to jakoś tam sobie to ogarniemy. Nie wiem, czy są jakieś gabloty na broń, w sumie nie zwróciłem uwagi, wydaje mi się, że chyba nie ma. Ale to najwyżej na stoły po prostu damy. Gdzieś jeszcze miałem jakieś rzeczy do dekoracji, nie wiem, gdzie ja to żem wsypał. Stoły miałem zwykłe. Są luksusowe stoły, to nie wiem, czy chcę to gdzieś jeszcze dawać.
Nie wiem. Tu można dać, o ile... Nie no, będzie wystawało. A nie, nie wystanie nawet jakoś bardzo. Można to tak zostawić. Dobra, słuchajcie, będziemy kończyli. Mam nadzieję, że film taki z budowania takiego domku wam się podobał. I też mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Jeszcze tą <laughs> skrzynkę pozwólcie, że sobie zabiorę, strzelę miniaturę i kurde, koniec filmu. Tak, trzeba poprzedłużać, słuchajcie. Kurde, tam jest jeszcze jedna skrzynka. Dobra, nieważne. Będzie skrzynka na miniaturce. Dziękuję wam jeszcze raz serdecznie za oglądanie i do usłyszenia, zobaczenia w kolejnym filmie.